Ogólnie to się Grzmyczki, ja jestem Okiok, z kolejnym materiałem na kanale, a dzisiaj przedstawię wam 5 protipów do Fortnite'a, które naprawdę mogą wam się w przyszłości przydać. I zanim przejdziemy do protipów, to możecie wygrać właśnie jednego gifta ze sklepu grając ze mną 1v1. Jedyne co wystarczy zrobić, to zasubskrybować kanał, zostawić pod tym filmikiem łapencję w górę oraz napisać swój nick z Fortnite'a. Wybiorę jedną osobę, zagram z nią 1v1. Jak ze mną wygra 3 rundy, to wtedy dostanie gifta ze sklepu. No więc co, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania dzisiejszego materiału. Dobra, więc pierwsza rzecz, to jak chcecie się komuś wbić do boksa, a przeciwnik cały czas zamyka i macie craftpady, to są dwa sposoby, żeby się wbić do boksa. Pierwszy to taki: walimy prosto w ścianę i walimy mu bułkę. No i to jest proste. I to działa na każdych ścianach, przykładowo pokażę na metalowych. Można też zrobić tak, że kładziesz, walisz crashpada i tutaj dojeżdżasz typa, bo crashpady wszystko rozwalą, nawet taką metalową ścianę. No i po prostu da radę to rozwalić. I wtedy możecie łatwo dojechać typa, walnąć mu 200 w głowę lub jakąś inną sumkę. No więc dobra, to był pierwszy protip, trochę bardziej znany. Przejdziemy do tego drugiego, też trochę znanego, a reszta to już będzie troszeczkę mniej znana. Dobra, kolejny protip wygląda tak, że jak przykładowo ktoś postawi wam daszek nad wami, to możecie to łatwo wykorzystać. Pokażę wam na kolejnym przykładzie. Że idziecie, ktoś wam zablokuje tak i wy go tak dojeżdżacie, przeciwnik się nie spodziewa i możecie mu przejąć HG, przykładowo tak bouncepadami, albo inaczej. No i po prostu możecie mieć szybsze HG, nie musicie się martwić, że was zablokuje. No więc tak, to był ten drugi protip, więc lecimy z kolejnym. Dobra, a więc kolejny protip, jak macie RPG i chcecie strzelać tak, żeby nie dostać żadnej snajperki, to jest na to protip. Po prostu idziecie tu blisko rogu i możecie normalnie strzelać. Jak można to nazwać? Legalny wallhack. O nie. Mój domek rozwalił. No dobra, więc możecie takiego legalnego wallhacka używać. Możliwe być za to ban, więc nie polecam tego nadużywać. No więc co, lecimy już do czwartego protipu.
Dobra, czwarty i przedostatni protip jest taki, że jak przykładowo chcecie zedytować o tak schody na bok, no to wtedy robicie tak. Mam na to szybszy protip. Wystarczy, że skierujecie te tak, tak, przykładowo o i macie już kolejny bok. Możecie z tego korzystać, to nie jest banalne. Za to nigdy nie dostaniecie bana, bo to jest normalnie mechanika gry. Więc możecie z tego korzystać. I dobra, i lecimy do ostatniego. I dobra, lecimy z ostatnim protipem, bo przykładowo trzymacie tak pompę, edytujecie tak, wtedy otwieracie i dopiero po opóźnieniu da się. Jest na to szybszy sposób. Wystarczy, że strzelicie raz z pompy, edytujecie i walicie. No to to jest bardzo szybki sposób i długo trzeba to wyćwiczyć, tylko ja nie zrobiłem. Więc tak robicie. Naprawdę to trzeba poćwiczyć. I to był ostatni protip. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę pod tym filmikiem, suba z dzwoneczkiem. A ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!
No suits, just fighters here. Grassroots and some riot gear. I'm still fly like a pilot here. Brave heart.